Dzień dobry, widzowie, z tej strony Karol. Jest to kolejny odcinek, tym razem z przeglądu sklepu. Pierwsze, że mnie nie było, ale wychodzi tak. Ale przegląd sklepu to przegląd sklepu. Jest to takie, ubrałem takie fajne skiny, które możemy wpasowywać do kolory i tak dalej. To nie jest to nowe. To każdy wie, że to nie jest to nowe. A to oczywiście malowania do nich, jakby ktoś chciał sobie kupić. To taka Marina. Bardzo ładny skin, ale świeci się jak choinka, dlatego nie polecam go kupywać ani grać nim. Malutnie nawet fajna. Tutaj Orlena i Oro. Tutaj złoci panowie. No to jest tutaj skin, którego mam. Bardzo fajny, mi się podoba. Fortuna Grozy i Omen Grozy. To jest zero. Czarna dziura po prostu. Można tak powiedzieć. Staw w lolach. No i tutaj mamy oczywiście te wszystkie pakiety, nie pakiety, skiny, nie skiny. Pakiet, znaczy plecak nawet ładny do niej jest, lotnia taka sobie moim zdaniem. As przestworzy. Bardzo stary skin. Że no, męska, dam, mamy, damska wersja tego skina. Bombowiec, bardzo fajna lotnia, droga, no i dużo zasłania, ale ładna. Tutaj mamy Epic Games, nie mamy zimy jakby co, nie musicie jej dawać. Po pierwsze nikt ich nie kupuje, po drugie nie ma zimy. Tutaj takie skinki. Ładne, nie powiem. Topór tropiku, bardzo ładny. Kręcenie pochodniami. I tak dalej. Pieczone pianki. Bardzo fajna emotka. Szalone stopy. No bardzo ładna. Zestaw snajpera PK. Ma przepiękną lotnię. To jest pewne. To jest bardzo pewne. Tutaj Schumann. Znaczy Samum. Samum, Samum, Samum. Tutaj mam takie no po prostu pustynne klimaty, a tutaj znaczy ja też ich nie chcę pokazać, bo sobie wtedy monetyzację. Ale widzowie, to jest koniec na ten odcinek. A więc do następnego, do miłego. Cześć!